No ale oczywiście, jeżeli nie macie takich pieniędzy, czyli tych 25 tysięcy funtów plus VAT, możecie... Uuu, wywinęła tam za mną pani orzełka. Cześć wam wszystkim, z tej strony Urban i zapraszam was na nowy odcinek uRban w Londynie, w którym to pokażę wam wszystko, co najdroższe w Londynie, a więc usiądźcie wygodnie i enjoy the show. Już nie od dzisiaj wiadomo, że Londyn jest jednym z najdroższych miast na świecie, jeżeli chodzi o wynajem hotelowych pokoi. I właśnie tak jest w przypadku tamtego hotelu, The Lanesborough. I w tym oto hotelu znajduje się najdroższy apartament, jaki możecie sobie wynająć, przyjeżdżając do Londynu. Nazywa się on The Royal Suite i musicie za niego zapłacić 26 750 funtów. I żeby nie było za tanio, ten apartament musicie wynająć na minimum 3 noce. Pewnie się zastanawiacie, co dostaniecie za taką cenę. Już wam mówię. Za cenę 26 750 funtów za dobę dostajecie 7 pokoi z 7 łazienkami, osobnym wejściem do tego apartamentu oraz z widokiem na królewskie ogrody Pałacu Buckingham, które znajdują się gdzieś tam. W waszym hotelowym pokoju będzie znajdował się stół z najdroższą zastawą dla 12 osób. Dostaniecie także takiego butlera, czyli lokaja, który będzie dla was dostępny 24 godziny na dobę. Dostaniecie także samochód Rolls-Royce'a Phantoma, oczywiście z prywatnym szoferem, który wszędzie was zawiezie. Kto zatrzymuje się w tak drogim apartamencie w tym hotelu? Jak sama nazwa mówi, The Royal Suite, zapewne zatrzymują się tam rodziny królewskie, prezydenci, głowy państw. Generalnie same grube szychy. Ciekawostką jest także, że w XVIII wieku ten budynek nie był hotelem, a był to szpital St. George. Nie wygląda na drogi z zewnątrz, ale uwierzcie mi, w środku naprawdę jest przepięknie.
Żeby się przejechać Rolls-Royce'em Phantomem, nie potrzebujecie wynajmować apartamentów za tak naprawdę średnią roczną zarobku w Wielkiej Brytanii, czyli 26 tysięcy funtów 750 dokładnie, ale możecie sobie to zrobić, wynajmując właśnie takiego Rolls-Royce'a albo takiego Bentleya, nie wiem, jak go się wymawia, Mulsanne. W każdym bądź razie wynajęcie takiego samochodu na godzinę to koszt około 100 funtów. Przy tym, że minimum wynajęcia to nie jest jedna godzina, tylko to jest 5 godzin. No i za cenę 500-600 funtów wynajmujecie sobie właśnie taki samochodzik, oczywiście z szoferem. W Londynie istnieją dwie takie wiodące firmy, które się tym zajmują. Tutaj wam podam nazwy tych firm, ale jeżeli te 500 funtów albo wynajęcie na 5 godzin jest dla was za dużo, to na przykład możecie zamówić sobie podróż takim samochodem jak taksówką. No i na przykład taka podróż z lotniska Heathrow do centrum Londynu, która trwa około 45 minut do godziny, kosztuje 280 funtów około. Ja myślałem, że takie rzeczy są o wiele, wiele droższe. Jak się okazuje, jak sobie trochę odłożysz hajsu, możesz sobie zaszaleć i na przykład na jakąś imprezę podjechać sobie Royce'em z szoferem. Zejdźmy trochę na ziemię. Wyobraźmy sobie, że chcecie iść sobie do kina na jakiś fajny weekendowy seans. To ja dla was poszukałem najdroższy bilet, jaki możecie kupić w Londynie właśnie do kina. Ten bilet kupicie na seans w kinie Odeon, tym oto kinie na Leicester Square. Zresztą jest to bardzo duże kino. No i zgadnijcie, ile taki bilet na weekendowy seans, powiedzmy na godzinę 20 dla dorosłej osoby kosztuje. Kosztuje on 23 funty. Nie jest może to jakaś crazy taka suma, ale naprawdę jest to spory wydatek, bo no, w innych częściach Londynu za bilet do kina zapłacicie około 6, maksymalnie do 10 funtów. Oczywiście w tą cenę nic nie jest wliczone. Jeżeli chcecie kupić sobie popcorn albo na przykład kolę, to już wychodzi dodatkowe 10 funtów, czyli około 33 funtów. Jeżeli chcecie zabrać dziewczynę, no to weekendowe wyjście do kina Odeon tutaj na Leicester Square będzie kosztowało was ponad 60 funtów, czyli grubo ponad 200 zł. Co dostajecie w tym pakiecie? Jak powiedziałem, tak naprawdę nic. No bo nie ma ani darmowych drinków, ani darmowego jedzenia popcornu. Jedyne, co z tego macie, to frajdę, że film będziecie oglądać w największej sali tego oto kina.
I na tej właśnie sali odbywają się wszystkie światowe filmowe premiery. Niedawno w tym kinie odbywała się premiera nowego filmu Star Wars, a teraz widzę, jest jakaś akcja promocyjna i są szturmowcy Imperium i robią sobie zdjęcia tutaj z turystami na Leicester Square. <laughs> A ja idę dalej pokazać wam kolejne najdroższe rzeczy, które możecie kupić w Londynie. I jestem z powrotem w Covent Garden. A dlaczego? Bo w Covent Garden możecie obejrzeć najdroższe show w całym West Endzie. Możecie je obejrzeć w tym oto budynku, czyli Royal Opera House. Royal Opera House to nie teatr. Bilety do teatru w West Endzie możecie kupić już od kilkunastu funtów. Gdzieś tam wysoko, wysoko na balkonach poprzez bilety za 30, 40, 50, 60 funtów. Ale tutaj, żeby wybrać się do Royal Opera House na jakiś topowy balet, musicie zapłacić naprawdę grube pieniądze. No i na przykład, żeby na deskach tej opery obejrzeć sobie show Traviata, swego czasu za najlepsze miejsca na samym dole, niedaleko sceny, jakieś może 5-6 rzędów od sceny, trzeba było zapłacić 200 funtów za bilet. Haczyk polegał na tym, że takich biletów trzeba było wykupić aż 4, czyli trzeba było zająć wszystkie 4 miejsca, 4 razy 200 wychodzi 800 funtów. No i jeszcze do tego dochodzą wszystkie takie special packages, czyli takie paczki jakieś VIP, gdzie do tego dostajecie jeszcze kanapki, szampana, dostajecie także swojego ushera, który was obsługuje, polewa wam tego szampana, wprowadza was potem na salę. No i także nie możecie zapomnieć, wybierając się do opery należy odpowiednio się ubrać, czyli jakiś elegancki garnitur, krawat, no ewentualnie jakiś smoking albo frak. Ludzie, którzy przyjeżdżają do Londynu, wydają pieniądze na różne rzeczy. Mogą je wydać na mecz Ligi Mistrzów, obejrzeć sobie mecz na przykład Chelsea albo Arsenalu. Mogą wydać pieniądze także, aby obejrzeć wszystkie atrakcje Londynu, takie jak London Eye, Big Ben i różne tego typu rzeczy. Mogą także przyjechać sobie zwyczajnie na do Soho. Ale są też tacy ludzie, którzy specjalnie do Londynu przyjeżdżają zrobić sobie włosy.
No i takie luksusowe strzyżenie oferuje salon fryzjerski Stuart Phillips, który znajduje się dokładnie tam naprzeciwko. I wyobraźcie sobie, że ten zakład Stuart Phillips oferuje diamentowy pakiet, który kosztuje jedynie 25 tysięcy funtów plus VAT. Co znajduje się w takim pakiecie? Ano na przykład kupują wam bilet z każdego zakątka świata, żeby właśnie tylko do nich przylecieć i u nich zrobić sobie włosy. Oczywiście na lotnisku będzie czekała na was limuzyna z szoferem, która przywiezie was do salonu Stuarta Phillipsa. Oczywiście zabiorą was także na bardzo dobry obiad. Jeżeli będziecie mieli ochotę, możecie sobie w trakcie strzyżenia zamówić zespół rockowy, możecie zamówić sobie artystę solowego, możecie zamówić sobie śpiewaka operowego. Nie wiem naprawdę, jak to wygląda, czy robiąc sobie włosy przez najlepszego oczywiście stylistę Stuarta Phillipsa, gdzieś tam w środku macie robione włosy i nad wami stoi koleś, który wam śpiewa operowe arie. Szaleństwo. No ale oczywiście, jeżeli nie macie takich pieniędzy, czyli tych 25 tysięcy funtów plus VAT, możecie... Uuu, wywinęła tam za mną pani orzełka. Możecie sobie wykupić jakieś tańsze pakiety. Mają bodajże chyba silver, gold. Możecie jeszcze sobie wziąć taki pakiet platinum. Cena tego zestawu albo pakietu nie jest podana. Myślę, że kosztuje dużo, dużo więcej. No i jeżeli chcielibyście już na takiego deala pójść, no to musicie napisać do nich e-maila. Oni tam pewnie wam podadzą szczegóły, ile to wszystko kosztuje i co jest wliczone w ofertę. A w ogóle kim jest Stuart Phillips? Stuart Phillips kiedyś chciał być takim zawodowym zawodnikiem martial arts i przypadkowo poznał Jean-Claude'a Van Damme'a. No i od Jean-Claude'a Van Damme'a wszystko się zaczęło. On był jego pierwszym takim modelem, no a potem jego kariera nabrała dobrego rozpędu. I teraz jest on stylistą największych gwiazd Wielkiej Brytanii, nie tylko. Obsługuje on najróżniejsze imprezy, najróżniejsze jakieś takie gale z nagrodami. Wiem, że pracował przy jakimś chyba X-Factorze i wielu, wielu innych programach telewizyjnych. I to już wszystko w tym odcinku. Linki do tych wszystkich miejsc, które odwiedziłem, wrzucę tutaj do opisu tego oto wideo. Więc będziecie mogli sobie sami osobiście sprawdzić, przejrzeć te strony, zapoznać się z cennikami tych usług. Takich miejsc w Londynie jest zdecydowanie więcej, więc co musicie zrobić? Dawać łapki w górę i zmusić mnie do myślenia i szukania kolejnych takich atrakcji, bo czas pomyśleć nad kolejną częścią Wszystkiego, co najdroższe w Londynie. Takich serii może powstać naprawdę sporo, bo to jest Londyn, a w Londynie wszystko jest możliwe. A ja tymczasem dziękuję Wam za uwagę w tym odcinku. Zapraszam do kolejnych, zapraszam do subskrypcji tego kanału, do moich kanałów społecznościowych, Facebook, Instagram, oczywiście na mojego Patronite'a, jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał, Patronite uRban w Londynie. No i cóż, widzimy się wkrótce gdzieś w Londynie, albo może i poza Londynem. Na razie, cześć.